Szkoła to nie tylko budynek, ławki, krzesła, tablice, sala gimnastyczna, biblioteka. Szkoła to przede wszystkim uczniowie, nauczyciele, pracownicy obsługi. To oni wszyscy razem i każdy z osobna tworzą niepowtarzalny klimat szkoły. Każda szkoła jest inna, jedyna w swoim rodzaju, specyficzna. Każdy z Was współtworzył naszą szkołę. Sprawiał, że jest ona właśnie taka, a nie inna. Każdy z Was zostawia tu kawałek siebie.
Nie wierzyłem, stojąc nad brzegiem rzeki, która była szeroka i rwista, że przejdę ten most, spleciony z cienkiej, kruchej trzciny, powiązany łykiem. Szedłem lekko jak motyl i ciężko jak słoń. Szedłem pewnie jak tancerz i chwiejnie jak ślepiec. Nie wierzyłem, że przejdę ten most. I gdy stoję już na drugim brzegu, nie wierzę, że go przeszedłem.
Dziś jesteśmy tu, tak, tak, po raz już ostatni. Mamma mia, czy wrócimy znów do tych wszystkich twarzy bratnich? Serca płaczące, choć są śpiewające. Bye, bye, tak musimy odejść stąd. Mamma mia, teraz wiemy to, że tak był ostatni szkolny rok. Czasem byliśmy fajni, a czasem nie. Czasem też się zdarzyło, że było źle. Znów wcześniej będzie już wspomnijcie nas i zechcicie z pamięci bo to czeka każdego z nas. Dlatego przychodzi czas. Dzisiaj żegna się tu life. O, mamma mia, Dziś jesteśmy tu, tak, tak, po raz już ostatni. Mamma mia, czy wrócimy znów do tych wszystkich twarzy bratnich? Tak, mamy serca płaczące, choć usta są śpiewające. Tak, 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 musimy odejść stąd. Mamma mia, teraz wiemy to, tak, tak, tu nasza szkoła to. Mamma mia, jesteśmy tu, tak, tak, po raz już ostatni. Mamma mia, jesteśmy znów, tak, tak, wszystkich twarzy bratni. Mamma mia, czy wrócimy znów do tych wszystkich twarzy bratni? Mamy serca płaczące, choć usta są śpiewające. Tak, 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 musimy odejść stąd. Mamma mia, teraz wiemy to, że to tylko nasza szkoła to.
Powiedzieć wszystko? Nie, to niemożliwe. Zawsze zostaje to, co najważniejsze, nie da się odkupić powiedzeniem.
Właśnie uczucie doprawdy nieczynne są najtrudniejsze do wypowiedzenia, choćbyś najbardziej chciał, nie powiesz nigdy.
Drżenie naszego serca, chaos naszych myśli i żar naszej duszy łączy nas w harmonijny sposób. Słowo poety.
W życiu to takie proste. Przyszedł człowiek, rękę ścisnął, podziękował. Ale w poezji trudnej poezja to trudne słowa. Uścisk dłoni, jedna chwila, gest paru sekund. A poezja ma być jak drzewo, co schyla się z nurtem naszego wieku. I ptaki mają być na drzewie, i promieni słonecznych wiele. I ja w tym wierszu wypowiadam całego siebie. Dla was i o was, nauczyciele. Fizycy i matematycy, poloniści i biologowie. Pochwałę waszej pracy śpiewam w gorącym słowie. Bezmierny mój dług wdzięczności, więc strof mi potrzeba, jak w słońcu grająca kapela. Żebym po całym kraju rozsławił się, rozgłosił wysiłek nauczyciela.
Dziwny
Baśń kwiat, który zapewne ktoś z raju skradł. Niby mak płatki rozchyla swe, więc w podziękowaniu wam dzisiaj ślę. Uśmiech, dobroci urok i czar, jak płatków róży kamienny żar, niby blask jutrzyni na nieba tle, jako dar serca dzisiaj wam ślę. Uśmiech jaśminów radością drży, perliste w oczach przygasza łzy. Uśmiech na dobro przemienia zło, wszystkie więc kwiaty uśmiech wam ślą.
Dziękujemy wszystkim nauczycielom, którzy przez długich 8 lat ofiarowali nam dar nauki. Serdecznie i z rozrzewnieniem będziemy myśleć i pamiętać o naszych pierwszych nauczycielach, którzy wprowadzili nas w czarodziejski świat książki. Byli wspaniałymi przewodnikami po początkach naszej nauki.
Dziękujemy także tym nauczycielom, którzy postrzegali naszą wiedzę w klasach starszych, czynili ją dostępną i zrozumiałą. Polonistą, matematykom, biologom, geografom, fizykom, chemikom.
Chylimy także z szacunkiem czoła przed tymi, którzy wprowadzili nas w świat sztuki. Byli to nasi plastycy, muzycy, mistrzowie zajęć technicznych. Pamiętać także będziemy o lekcjach WF-u, podczas których hartowaliśmy nasze ciała.
Do zobaczenia w dorosłym życiu. Na innej drodze, na innym szlaku. Z bagażem wspomnień na dnie w ukryciu, wśród masy pytań w pełnym plecaku. Przyszłość jak wielki znak zapytania, pełna rozterek i niepokoju, bez odpowiedzi na te pytania, w codziennej pracy, w chwilach spokoju. Stoimy w progu tej naszej szkoły, tacy malutcy, tacy nieśmiali. Z cichą nadzieją, by los nie był srogi, byśmy do celu dotarli cali. Otwarci, prawi, pełni miłości, idźmy odważnie przez nasze życie, by w końcu drogi bez wątpliwości w lustro popatrzeć na swe odbicie. Trudno uwierzyć, że to już drugi brzeg. Szliśmy przez te lata lekko jak motyl i wtedy były szczęśliwe dni z piątkami i szóstkami. Ale zdarzyło się, że kroczyliśmy ciężko jak słoń, kiedy nie udała się nam klasówka lub czegoś się nie nauczyliśmy. W chwilach radosnych i smutnych byli z nami nauczyciele. Spędziliśmy razem z nimi wiele wspólnych godzin. Serdecznie im za to dziękujemy. Życzymy wszystkim nauczycielom zdolnych i nie sprawiających problemów uczniów wiele szczęścia w życiu osobistym, w pracy, wiecznej pogody ducha. Niech zaczynające się wakacje będą wspaniałym wypoczynkiem. Niech każdy dzień wita Was słońcem i pogodą.
Nasze sukcesy nie byłyby możliwe, gdyby nie nasi rodzice. Dziękujemy Wam, kochani, za trud i pracę włożoną w nasze wychowanie, za troskliwą pomoc i opiekę. Dziękujemy Wam, że wierzyliście w nas, dostrzegaliście w nas to, co najlepsze, że kochaliście nas bez względu na to, jacy jesteśmy.
Dziękujemy za przyjemności i ból dzielone z nami.
Dziękujemy za miłość.
Dziękujemy za gotowość słuchania.
Dziękujemy za poczucie bezpieczeństwa.
Dziękujemy za dar życia.
Dziękujemy za zrozumienie.
Dziękujemy za wskazywanie kierunków, za wyrozumiałość, za poniesiony trud.
Dziękujemy za wypowiadanie czasami stanowczego nie.
Dziękujemy za kochające serce.
Naszych młodszych kolegów i koleżanki, którym dzisiaj ustąpiliśmy z zaszczytnego miejsca najstarszych klas w szkole, przestrzegamy przed złym zachowaniem i brakiem systematyczności. Walczcie z tym, nie zawsze się to udaje, ale przynajmniej postarajcie. Pozostawiamy Wam opiekę nad młodszymi klasami. Postarajcie się w zgodzie i przyjaźni, gdyż
Każdy człowiek potrzebuje kontaktu z innymi, a przyjaciele pomagają i chronią, kiedy i tam, gdzie najmniej tego potrzebujesz.
Po raz ostatni zadźwięczał dzwonek, szybko minęło te parę lat. Każdy z nas pewnie łezkę uroni, zanim odejdzie w daleki świat. Do widzenia, przyjaciele, wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. Gdzieś tam na ławce zostało serce, które Zawierzyłeś Jolce czy Elce jakiś inicjał pierwszej miłości pozostawiłeś na wiele lat. Do widzenia, przyjaciele, wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. Trudno się rozstać, ale już trzeba na pożegnanie. Uśmiech mi daj, te chwile, które tu przeżyliśmy, zostaną w sercu na wiele lat. Do widzenia, przyjaciele, wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś ta nitka się urywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. Do widzenia.